Otwieram 55. sesję Rady Miejskiej w Drawsku Pomorskim. Serdecznie witam koleżanki radne, kolegów radnych. Witam burmistrza Drawska Pomorskiego Krzysztofa Czerwińskiego i zastępcę burmistrza Drawska Pomorskiego Ireneusza Kabata. Stwierdzam kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza Drawska Pomorskiego z dnia 8 grudnia 2021 roku o następującej treści. Zwracam się z wnioskiem o zwołanie sesji Rady Miejskiej w Drawsku Pomorskim w trybie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym. Proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy Drawsko Pomorskie na rok 2021. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Drawsko Pomorskie na lata 2021-2030. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wykazu wydatków, do których nie stosuje się artykułu 263 ust. 1 ustawy o finansach publicznych oraz określenia ostatecznego terminu dokonania każdego wydatku ujętego w tym wykazie w następnym roku budżetowym oraz ustalenia planu finansowego tych wydatków. Punkt piąty. Sprawy bieżące i punkt szósty. Zamknięcie sesji. Przechodzimy do punktu trzeciego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy Drawsko Pomorskie na rok 2021, druk numer 160. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Pan burmistrz, proszę.
Szanowni Państwo, prosimy w budżecie o wprowadzenie po stronie dochodowej kwoty 50 tysięcy z opłat od czynności cywilnoprawnych. Kwoty 425 700 zł to są pieniądze pozyskane z programu Laboratoria Przyszłości, program dotyczący doposażenia specjalistycznego szkół. Kwotę 6 tysięcy złotych to są pieniądze pozyskane ze środków na przeciwdziałanie COVID z przeznaczeniem na przewóz osób niepełnosprawnych na szczepienia i infolinię. To są pieniądze rządowe. I kwoty 100 tysięcy złotych to jest zwiększenie spływów z opłat za gospodarowanie odpadów komunalnych, a po stronie wydatkowej taką samą kwotę, czyli 425 700 zł w rozbiciu na poszczególne szkoły w celu właśnie wykonania zadania, jakim są zakupy inwestycyjne na laboratoria przyszłości. W ochronie zdrowia kwota 6 tysięcy to jest zwiększenie planu wydatków na realizację związanych z przeciwdziałaniem COVID. Jest to dokładnie ta kwota, którą uzyskaliśmy od wojewody. Na gospodarce komunalnej wzrost o 100 tysięcy złotych w związku ze zwiększeniem kosztów obsługi systemu gospodarki odpadami.
I kwoty 50 tysięcy w dziale 921 to jest dotacja dla Ośrodka Kultury. Wynika to z tego, że jednak Ośrodek Kultury przez dłuższy okres czasu nie prowadził żadnej działalności, która dawałaby mu dochody i niestety nie bilansuje się póki co na dzień dzisiejszy. Więc to jest to wszystko, co jeżeli chodzi o zmiany budżetu na dzień dzisiejszy. Dziękuję.
Dziękuję panie burmistrzu. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, wobec tego poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy Drawsko Pomorskie na rok 2021. Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Uchwała została podjęta jednogłośnie i wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego. Przechodzimy do punktu kolejnego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Drawsko Pomorskie na lata 2021-2030, druk nr 161. Poproszę również o komentarz pana burmistrza.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zmiany dotyczą tak naprawdę dwóch elementów związanych z przedsięwzięciami. Jedno jest to zmniejszenie o kwotę 28 500 zł przedsięwzięcia budowa drogi w Wolicznie w roku 2021. Po zmianie limity wynoszą w roku 2021 11 500, w roku 2022 160 tysięcy złotych. I w drugiej pozycji to jest budowa dwóch budynków mieszkalnych przy ulicy Krótkiej 1 i Krótkiej 1B. To też dotyczy korekty na roku 2023 o kwotę 1 712 000. Po korekcie limity wyglądają następująco. W roku 2021 13 610 660 zł, w roku 2022 1 100 tysięcy i w roku 2023 3 515 tysięcy. Te zmiany są wynikiem rozstrzygnięcia postępowania przetargowego i tego, że mamy już wiedzę mniej więcej, o jakich pieniądzach mówimy, jeżeli chodzi o kwestię wykonania tych budżetów. Były dwie oferty. W tej chwili oferta, ta, która jest brana pod uwagę na pierwszym miejscu, była na kwotę 15 463 tysiące z groszami, natomiast do tego trzeba doliczyć jeszcze kwestię nadzoru plus obowiązek waloryzacji umowy, dlatego że jest ona powyżej 12 miesięcy. Więc taka jest taka nasza prośba, żeby urealnić kwestię WPI właśnie w związku z tym. To tyle, dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, wobec tego poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie uchwalenia zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Drawsko Pomorskie na lata 2021-2030, druk nr 161.
Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Uchwała została podjęta jednogłośnie i wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kolejny punkt sesji, punkt piąty, to podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wykazu wydatków, do których nie stosuje się artykułu 263 ust. 1 ustawy o finansach publicznych oraz określenia ostatecznego terminu dokonania każdego wydatku ujętego w tym wykazie w następnym roku budżetowym oraz ustalenia planu finansowego tych wydatków, druk nr 162. Poproszę pana burmistrza o zabranie głosu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, nasza prośba dotyczy dwóch projektów. Jeden i drugi dotyczy działu 600, czyli transport i łączność. Są to dwie dokumentacje projektowe. Jedna dotyczy budowy ulicy Sadowej, druga dotyczy budowy ulicy Słowiańskiej. Obydwa projekty pierwotnie miały się zakończyć w tym roku, natomiast w związku z przedłużającymi się wszystkimi procedurami dotyczącymi uzyskiwania zgód w zewnętrznych instytucjach, niestety jest to pokłosie cały czas COVID-u i tych wszystkich elementów. Wiemy, że te dokumentacje nie zostaną skończone w tym roku i dlatego nasza prośba o wskazanie ich jako środków niewygasających z terminem realizacji do końca czerwca przyszłego roku, tak?
Dziękuję, panie burmistrzu. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Nie widzę, wobec tego poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Uchwała została podjęta jednogłośnie i wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kolejny punkt sesji to sprawy bieżące. W sprawach bieżących chciałbym przypomnieć, żeby zgłaszać tematy do planu pracy Rady oraz Komisji Rewizyjnej o przygotowanie planu pracy. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby? Pan Robert Kowalczyk, proszę.
Zdaje się, że jutro kończą się konsultacje społeczne w sprawie zmiany terenów gminy. Czy na sesję mógłby pan burmistrz przygotować informację o uczestnictwie, jak to wyglądało w poszczególnych miejscowościach, żebyśmy mieli pojęcie o sytuacji?
Tak, jak najbardziej, tym bardziej, że na sesji będzie już projekt uchwały przedstawiony też przez nas dotyczący właśnie tej całej sytuacji. Także on będzie też dokładnie omówiony z ilością, z podziałem, jak nam się uda, to z podziałem łącznie na sołectwa będziemy chcieli to tak zrobić.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. Ponieważ porządek posiedzenia został wyczerpany, zamykam 55. sesję Rady Miejskiej.